Około godziny piętnastej wczoraj dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Siedlcach otrzymał zgłoszenie, iż w rejonie ulicy Armii Krajowej, w rejonie jednej z restauracji doszło do ataku na mężczyznę. Na miejsce natychmiast został skierowany patrol policji, który potwierdził to zdarzenie oraz ze wstępnych ustaleń wynikało, iż aktu tego miało, miało dopuścić się dwóch mężczyzn. Policjanci podjęli wszelkie czynności zmierzające ku ustaleniu tożsamości sprawców. Został zabezpieczony monitoring, zostali przesłuchani świadkowie w sprawie. Tożsamość mężczyzn została bardzo szybko ustalona. Jeden ze świadków był w stałym kontakcie ze sprawcami i w wyniku tych podjętych działań około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści mężczyźni sami zgłosili się do Komendy Miejskiej Policji w Siedlcach, zostali zatrzymani. Byli to trzydziestopięcio- i trzydziestodziewięciolatek mieszkańcy miasta Siedlce. W momencie zgłoszenia się byli w stanie nietrzeźwości, mieli po około dwa promile alkoholu w organizmie. Całość zgromadzonego materiału została przekazana do prokuratury rejonowej w Siedlcach celem kwalifikacji prawnej czynu.
Dzień dobry, Bartłomiej Nowak, T V N dwadzieścia cztery. Pytanie do ministra Kierwińskiego. Panie ministrze, kiedy odebrał pan ochronę Adamowi Niedzielskiemu? I proszę o komentarz.
Ja przepraszam, zapytam, czy jeszcze są jakieś pytania odnośnie poradnika, czy już nie ma pytań odnośnie poradnika?
I proszę o komentarz do słów Adama Niedzielskiego.
Dobrze.
Tutaj cytuję. Całe to zdarzenie jest skutkiem tolerowania mowy nienawiści, ale również odbierania mi ochrony decyzją ministra Kierwińskiego, mimo licznych gróźb pojawiających się względem mnie w przestrzeni publicznej.
Dobrze, szanowni państwo, to kilka spraw. Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować policji za bardzo sprawne postępowanie w tym zakresie, bo sprawcy tego, tego pobicia zostali już wczoraj zatrzymani. To jest kilka godzin wyjątkowo sprawna e, operacja policji i bardzo wszystkim policjantom za to dziękuję. Nie będzie przyzwolenia e, na jakiekolwiek bandyctwo na polskich ulicach. Nie będzie przyzwolenia na jakiekolwiek łamanie prawa. Nie będzie, tak jak napisał wczoraj pan premier Donald Tusk, żadnej litości dla tych, którzy sieją nienawiść i zachowują się w sposób bandycki, no, nie, nieakceptowalny. Będziemy z każdym takim przejawem walczyć bardzo, bardzo twardo. E, mówię o tym dlatego, że mam wrażenie, że po ośmiu latach rządów, które przyzwalały na różnego rodzaju ekstremalne zachowania, rząd pana premiera Donalda Tuska, rząd koalicji piętnastego października bardzo twardo reaguje na każdą, na każde łamanie prawa, niezależnie od tego, kto się dopuszcza tego łamania prawa i niezależnie od tego, kogo, kogo ono dotyczy. Dlatego też, też bardzo jasno powiem, że wczorajsze wypowiedzi niektórych polityków PiSu, którzy chyba nic nie nauczyli się i nadal sieją nienawiść, są po prostu nieakceptowalne. A teraz fakty, jeżeli, jeżeli chodzi o kwestię ochrony pana ministra Niedzielskiego. Jak państwo pamiętacie, pan minister Niedzielski Pan minister Niedzielski przestał być ministrem w sierpniu, to był chyba ósmego albo dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pan minister, pan minister Niedzielski, zresztą każdy z nas, który ma przyznaną bądź to ustawową, bądź e, taką ochronę Służby Ochrony Państwa na podstawie decyzji, e, po zakończeniu, po zakończeniu tejże mm, pełnienia funkcji publicznej, ta ochrona wygasa. W przypadku moim, jak kończyłem moją pracę, pierwszą pracę w M S W I A, po trzydziestu dniach e, ta ochrona została z, z mocy prawa wyco-, wycofana. Pan minister, pan minister Niedzielski, tak jak powiedziałem, skończył swoją, swoją funkcję, został odwołany na początku sierpnia do końca grudnia dwudziestego trzeciego roku przysługiwała mu decyzja, decyzja, przysługiwała mu ochrona Służby Ochrony Państwa. Ale Służba Ochrony Państwa nie chroni wszystkich byłych ministrów, ani wszystkich byłych, byłych premierów. Przeprowadzane są dokładne analizy. Już w październiku dwudziestego trzeciego roku szef Służby Ochrony Państwa wnioskował o zdjęcie tej ochrony. Chcę, żebyście Państwo też do, doskonale rozumieli to. Każdy z nas, który dziś pełni funkcje publiczne, w momencie mniej więcej trzydzieści dni, w przypadku premiera to jest dziewięćdziesiąt dni, po zakończeniu pełnienia funkcji publicznej jest ochrona sopowska przestaje mu, e, przestaje mu przysługiwać. Decyzja co do zdjęcia, e, zdjęcia ochrony pana ministra ochrony S O P u z pana ministra Niedzielskiego to jest kwestia decyzji końca grudnia dwudziestego trzeciego roku. To jest pierwszy, pierwszy fakt w tym zakresie. Drugi fakt w tym zakresie. E, od ósmego sierpnia, czyli od końca swojej misji, do końca grudnia, czyli do, do, do tego momentu, aż e, przestała obowiązywać go ochrona, pan minister korzystał z tej ochrony kilkanaście razy. Tak, nie korzystał z tej ochrony, to znaczy odwoływał oficerów ochrony, bądź w ogóle nie, powiada, nie powiadamiał ich. Czyli pięć miesięcy, kilkanaście, kilkanaście razy tylko ta ochrona była z panem ministrem yy, Niedzielskim. Sami Państwo ocencie ten fakt. To jest drugi fakt. Trzeci fakt. Pan minister Niedzielski miał także zainstalowaną środki techniczne, jeżeli chodzi o ochronę swojego mieszkania. Wystąpił o, sam wystąpił o mm, zdjęcie tejże techniki dziewiątego sierpnia, czyli dzień po tym, jak przestał być ministrem, ministrem zdrowia. Więc to są takie fakty podstawowe. E, teraz kolejna sprawa. E, każdy z nas, który czuje się e, zagrożony, może wystąpić do stosownego komendanta wojewódzkiego policji, do stosownego, O przyznanie ochrony, czy też o objęcie ochroną policyjną w tym zakresie. Po złożeniu funkcji ministra pan minister nie wystąpił do Komendy Stołecznej Policji. Komenda Stołeczna jest właściwa dla miejsca zamieszkania i zameldowania pana ministra, pana ministra Niedzielskiego. Żaden taki wniosek nie wpłynął. Ponadto sprawdzałem to, choć sprawdzę to jeszcze dokładnie, wiecie państwo, że informacja była z wczoraj wieczorem, od czasu, gdy pan minister skończył, skończył urzędować jako minister zdrowia, no powiedzmy od, dwudziestego, od początku dwudziestego trzeciego roku nie były zgłaszane na policję żadne, pan minister nie zgłaszał żadnych gróźb wobec siebie. Więc, e, więc szanowni państwo, sami odpowiedzcie sobie na pytanie, ile ja bardzo, bardzo współczuję panu ministrowi Niedzielskiemu i będę bardzo twardo jako szef M S W I A, jako osoba nadzorująca policję, będę bardzo twardo reagował na każdy bandytyzm na polskich ulicach. I powiedziałem to bardzo jasno. I bardzo współczuję panu ministrowi Niedzielskiemu z powodu tego, co go spotkało. Natomiast próba, próba nieudolnego takiego robienia polityki na tej sprawie moim zdaniem, mo, moim zdaniem nie przystoi, mówiąc zupełnie, zupełnie wprost. Żaden z nas, żaden z nas polityków, niezależnie do kiedy jest, do kiedy jest, pełni swoją funkcję, nie przysługuje mu dożywotnia ochrona S O P u. Nie przysługuje, bo tak ta służba nie działa, takie, nie ma takich regulacji prawnych. Pan minister Niedzielski miał ochronę Służby Ochrony Państwa znacznie dłużej niż wskazują na to o, przepisy. I nie korzystał z tej ochrony tak, jak powinien korzystać. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Pięć miesięcy, trzydzieści dni, sto pięćdziesiąt dni używana ta ochrona była kilkanaście razy. Sami państwo odpowiedzcie sobie, czy pan minister wtedy w takim razie e, zgłaszał to, że czuje się zagrożony, czy nie.
Były minister zdrowia Adam Niedzielski opisał to zdarzenie na swoim profilu w mediach społecznościowych.
Kilka godzin temu padłem ofiarą brutalnego ataku. Zostałem pobity przez dwóch mężczyzn krzyczących śmierć zdrajcom ojczyzny. Dostałem cios w twarz, a następnie zostałem skopany leżąc na ziemi. Całe zajście trwało kilkanaście sekund, a potem sprawcy uciekli. Całe to zdarzenie jest skutkiem tolerowania mowy nienawiści, ale również odebrania mi ochrony decyzją ministra Kierwińskiego, mimo licznych gróźb pojawiających się względem mnie w przestrzeni publicznej. Mam nadzieję, że ta sytuacja wywoła refleksję u wszystkich stron sceny politycznej, że jesteśmy już na równi pochyłej. Pasywność skaże nas tylko na dalszą eskalację.